Dzień dobry. A, słuchajcie, Wikinga zostawię sobie o ironio na deser. To nie jest porcja.
Zacznijmy od Grzegorza Dolniaka. Grzesiu, Grzegorz Dolniak, jest. Oklaski to później, jak on będzie wychodził. No to dajmy mu teraz. O, będzie mu żwawiej. Otóż oprócz Grzegorza Dolniaka znam jeszcze dwóch innych pedałów.
Lotek, jak się... Nowaczyk, to, to, to Tadeusz, tak? Tadeusz Nowaczyk. Kurwa, Tomasz. Kurwa, miał, dałem mu piątaka, żeby mi pomagał z nazwiskami. Kurwa, ja mam naprawdę problemy z pamięcią.
Jest też Tadeusz Nowaczyk z nami. Z kabaretu Czesław. Przaśnie pisane na końcu jest F. <laughs> Ja pierdolę. Tomku, zmusiłem się, żeby obejrzeć jeden wasz sketch, nie? Jeden. Nie do końca, no nie chuja całego nie sposób obejrzeć przecież, no. Słuchajcie, taka masakra, że nawet Bata Kozidrak albo Kombi by nawet wzmianki w swojej piosence nie zrobili o tym. Nawet za hajs. Też znalazłem, słuchajcie, taką informację o, o Tomku Nowaczyku, że kiedyś poszedł do lekarza, bo wyskoczył mu jakiś grzyb na fiucie. Lekarz tak patrzy, mówi: panie Tomku, to jest normalne, tak się kończy kutas. E, tak tylko, żeby uściślić, e, tak Tomku sugeruję, że jesteś głupi.
Grzesiek w notce biograficznej napisał, że jest rysownikiem. Stary, spójrz na swoją kreskę, bracie. Nie wiem, usiądź na karnym języku. Przemyśl to, kurwa, wywstydź się i przyjdź i powiedz bez ściemy. Czym jesteś? Człowieku, przy twoim talencie nawet Sadurski staje się rysownikiem.
Sadurski to pedał, wiem co mówię! Michał Leja. Człowiek, który ma więcej pryszczy niż wiking rozstępów. Michał działa w Krakowie, w Comedy Lab, czyli laboratorium komedii. Bardzo adekwatna nazwa, bo w każdym laboratorium większość eksperymentów jest nieudanych. Nie przypadkiem Leja rymuje się z Peja, bo Michał reprezentuje biedę w stand-upie.
Ale Bartek przypomina mi trochę Michaela Jacksona, bo ma takie dłuższe włosy, często nosi kapelusze, bawi się z dziećmi. Ale to, co na pewno odróżnia cię od Michaela Jacksona, to to, że jak umrzesz, to nikt nie będzie po tobie płakał. Ha, ha, ha! To jest kurwa roast! Yeah! Jasiek Borkowski.
I z miasta Michała Lei, kolesia, który robi stand-up o ruchaniu, czy raczej nie ruchaniu. Mówi wszemi wobec, że jest prawiczkiem w swoim stand-upie. Faktycznie jest tak niedojebany, że nawet między palcami ma błony dziewicze. Jego matka wzięła kiedyś udział w castingu do Gwiezdnych Wojen. Chciała zagrać księżniczkę Leję. George Lucas, jak ją zobaczył, od razu się zachwycił, dostała rolę Chewbakki. Grała bez charakteryzacji. A propos
Grzesiek od niedawna rysuje, ma swój blog, nazywa to się Kreska Dolniaka. Widać, skąd czerpie inspirację. I tak, od Jaśka bierze towar. I Grzesiek ma swój program w telewizji, Szperacze T V. Obejrzałem i muszę przyznać, że program skłania do przemyśleń. Ja na przykład się zastanawiałem, kogo w telewizji rucha Dolniak. Nie no, żartuję, zastanawiałem się, kto rucha Dolniaka. Ja w ogóle chciałem sobie kiedyś obejrzeć w necie ten program i mi się popierdoliła nazwa i zamiast Szperacze T V wpisałem Szpareczki T V. I co najlepsze, też tam był Dolniak i Piasecka.
Jasiek Borkowski. Parę faktów z życia Jaśka. Jego ojciec to kompozytor, który woził się ze znanym piosenkarzem i pedałem Michałem Bajorem. Pozdro Dolniak. Mamusia Jaśka, o, słuchajcie, jest lesbijką. Także Jasiek, ty kurwa nie miałeś szans, nie? Ty jesteś skreślony kurwa od początku. W ogóle jest pierwszym dresem w takiej Rzeczpospolitej jakby, a w Comedy Central jak poszedł do programu, to poszedł kurwa w dżinsach. Nie pozwolili mi w dresach, kurwa. Noż kurwa. Głupszy jest tylko fakt tego, że państwo Dolniakowie mają syna pedała. To jest jedyna najgorsza rzecz.
Karol to człowiek o wielkim sercu. Kiedyś był w Afryce. Był w Afryce i dostarczał rozrywki biednym dzieciom. Puszczał im bajki. To dobrze. Ale to, że bił ich za każdym razem, kiedy burczenie brzucha zagłuszało dialogi, to trochę gorzej. Tym bardziej, że oglądali Reksia. Podobno jednym z bitych przez niego dzieci był Bartek Marciniak.
Nie mam pojęcia, czy to prawda, ale faktycznie nie przychodzi mi na myśl nic innego, co spowodowałoby taki, a nie inny wygląd jego twarzy.
W ogóle, gdy Viking staje na wadze, to na ekraniku wyskakuje jego numer PESEL. Ale żeby być w ciągłej formie, y, Viking zatrudnił się w pizzerii kiedyś, y, ale go zwolnili, gdy się okazało, że wpierdolił praktycznie wszystkich pracowników. Rodzice chcieli go usunąć, y, ale się okazało, że w wieku dwudziestu ośmiu lat jest na to za późno.
Ten upalony sobowtór Lecha Janerki w dresie. Wytłumaczcie Jaśkowi, kto to Lech Janerka. Słuchajcie, wie! O! Jasiek robi stand-up od dawna i często występuje w telewizji. Na, na T L C w programie Dziwne Uzależnienia. A jak uda mu się coś zajebać, to i do hardkorowego Lombardu trafi.
Ale mówi się, że e, szczytem takim jest, że jeżeli mama przyłapie cię na masturbacji, e, to trzeba dokończyć, patrząc jej w oczy. Ale, ale dla Jaśka to było za mało. Gdy mama nakryła go na masturbacji, to dał jej dokończyć.
W notce, którą wysłał nam Viking, ten chłopak jawi, jawi się jako bystry, koleżeński, pomysłowy, energiczny, dowcipny, dobry. I czytałem to i nagle mnie olśniło. Stary, ty nie jesteś gruby, ty jesteś nadęty.
Otóż problem z Michałem polega na tym, że Michał do niedawna... Inaczej, chuj, zostańmy jeszcze przy tym, żeby go bardziej opisać. Michał wygląda mniej więcej tak, teraz uruchomcie sobie wyobraźnię. Gdyby Anna Grodzka miała syna z, z ziemniakiem na przykład, to ten syn by się nie bawił z Michałem Leją.
Wspólnie nad tym roastem pomyśleliśmy, kurde, brakuje nam jakiejś cipki, dlatego z nami jest Artur Jaskólski. Napisał o sobie, że pisał słabe skecze, które zaczynały się przywitaniem i kończyły śmiercią bohaterów. Artur, szkoda, że twoje wystąpienie tak się dzisiaj nie zakończyło.
Jasiu, kochany, Jasiek Borkowski, uwielbiam typa. <laughs> Plakat, widzieliście plakat w ogóle? Na plakacie jest zdjęcie Jaśka i Dolniaka i tylko oni we dwóch są, są jako czarno-biali. Jasiek popatrzył i kurwa, ziomuś, wygląda jakbym odpadł z jakiegoś show i to kurwa z pedałem w parze.
Widziałem, Grzesiek, widziałem pełne widownie śmiejących się ludzi na twoich występach. Widziałem twoją szczęśliwą rodzinę, widziałem śliczną dziewczynę u twojego boku i całą resztę twoich rysunków.
Łukasz niedawno zrzucił dwadzieścia kilo, po prostu ma bardzo obfite wytryski. A propos zagubionych wytrysków, Bartek Marciniak.
Jasiek Borkowski mm, to jest człowiek, z którym jak się żegnasz słowami do widzenia, to on z przyzwyczajenia mówi, mi już nie przysługują.
Ale nie wszyscy wiedzą, że Viking jest modelem. On pozuje do reklam, do zdjęć, do reklam, do środków odchudzających, znaczy tylko do tych zdjęć przed. Viking, Viking, ja cię w ogóle namawiam, żebyś wziął przykład ze mnie. No, ja byłem dość gruby, zacząłem biegać, schudłem dwadzieścia kilo. dwadzieścia kilo, kurwa, miał być dwieście trzydzieści.
Ale skoro już mówimy o cipach, teraz Lotek. Lotek jest to człowiek, któremu jedyne co wychodzi, to ludzie na występach. Lotka można zobaczyć w telewizji. Występował w dwunastym odcinku Pokemonów, gdzie ewoluuje w takiego grubego i obleśnego Snorlaxa. Tak wygląda ten proces. Na początku jest Lotek, potem jest Snorlax i forma ostateczna, czyli Viking.
Nie no, żartuję, żartuję oczywiście. Ja osobiście uważam, że Michał jest na scenie naprawdę bardzo w porządku, bo w życiu prywatnym jest zjebany. Słuchajcie, ja muszę to powiedzieć. Michał, wiedziałeś, że to powiem, bo w piątek występowaliśmy razem w Krakowie. Michał grał jakieś nowe rzeczy i powiedział ze sceny, to jest autentyk, że jego siostra zginęła na drodze pod kołami ciężarówki. Kurwa, no mnie aż zmroziło, no nie, nie powinien się śmiać z wypadku własnej siostry. Zwłaszcza, że była w pracy. Artur Jaskólski. Ja zauważyłem, że jego wzorem, jeśli chodzi o stand-up, jest Sławko.
Wiem też, że Viking ma wielkiego fiuta. Naprawdę. Tu nie robiłem specjalnego researchu, po prostu zapytałem o to Grześka. Grzesiek, Grzesiek mi powiedział, że dokładnie nie wie ile centymetrów, ale gdzieś tak do krtani.
E, wy się poznaliście na warsztatach kabaretowych z Beatą, prawda? Beata, błagam cię, skończ ten żart, on zaszedł za daleko.
Ten idiota myśli, że właśnie się oświadczył.
Widzieliście kiedyś stand-upera na kolanach? To Karol Modzelewski w trakcie swojego cyklu występów w więzieniach. Yy, popełnił strategiczny błąd. Na rozpoczęcie do chłopaków powiedział, jak się bawicie? I chłopaki mu pokazali. Artur Jaskólski niedługo się żeni z Kamilą. Dobry wybór, wiem co mówię. Dzisiaj jak jechałem pociągiem, pozwoliłem sobie na żart do konduktora, bo teraz tak fajnie sprawdzają bilety, otwierają, mówią, dzień dobry, ktoś dosiadał? Ja wczoraj Kamilę Artura.
Lot, ko kocham Lotka i e, najgłupszym, najbardziej e, suchym żartem, jaki, jaki, jaki mam na Lotka, to jest żart, który powtarzam od dwóch lat, bo znam go właśnie od, od roku. To jest taki. E, to jest rebus dla was, co nie? Przepraszam, tego nie do mikrofonu. Co ja teraz zrobiłem? Trafiłem, kurwa, w Lotka, co nie? Suchar totalny, kurwa. Nie, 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 proszę was, kurwa, ogarnijcie się, publi... Widownia też musi mieć o, jaja, to nie, nie możecie się śmiać z byle gówna, kurwa. Poczekajcie na Wikinga.
Zapytali mnie tutaj organizatorzy, czy wystąpię na tym roście Wikinga za darmo. I powiedziałem, że prędzej Wiking zrobi mi loda i oto jestem.
W takim razie Wiking, gwiazda wieczoru dzisiejszego. Wielkie brawa dla Wikinga, w sumie ma urodziny. Ja w ogóle się bardzo cieszę z tego powodu, bo wiecie, ja jestem gruby i zawsze się ze mnie śmiali, że jestem gruby, a on jest kurwa grubszy, nie? I po raz pierwszy ja mogę się ponabijać z grubego. <laughs> Także lecimy. <laughs> A w ogóle poznałem też narzeczoną jego, prawda? I tak zacząłem się zastanawiać, jak to wygląda, wiecie, technicznie, łóż... łóżkowo jakby, nie? No i jak już doszedłem, to, to później... Poczekajcie do żartu. To doszedłem do wniosku, <laughs> że to jest fajne, bo wiesz, ona może ci robić laskę w deszczu i nie zmoknie.
Słuchajcie, mi trochę żal Wikinga, bo naprawdę na tym roście jest miażdżony niczym jaja przez jego brzuch. I wiecie co? Bardzo, dla mnie naprawdę bardzo jest krzywdzące to, że wszyscy mówią tylko o tuszy Wikinga, bo jest coś, co przesłania jego grubość, jego tuszę, jego kurwa ego. Po prostu Wiking to jest osoba tak zakochana w sobie, że trzepie sobie konia przed swoim zdjęciem. Znaczy się trzepałby, gdyby mógł sięgnąć.
Znaczy nie, bo wiecie, my się tu śmiejemy, a Viking ma naprawdę bardzo urozmaicone życie seksualne. Nigdy żadna kobieta nie chciała się z nim kochać w pozycji misjonarskiej. To co, to teraz się na mnie położysz, tak? Dobra, w dupala.
Viking, e, Viking niedawno się oświadczył, wow, brawo za odwagę. E, mówię to do Beaty. Kurwa, widziałem zdjęcia z oświadczeń, naprawdę. Viking oświadczył się Beacie w towarzystwie swoich kolegów z drużyny. Na zdjęciach wyraźnie widać, że otoczona przez kilkunastu rosłych mężczyzn w ochraniaczach i kaskach, Beata nie działa pod żadną presją. Damian miał mieć ksywkę wieloryb, ale kurwa bez przesady. Nie pasuje to w ogóle do niego. Wieloryb kiedy się naje, przestaje jeść. Viking, Viking, nie wiem czy wiecie, Viking przytył sześć kilo tylko w trakcie mojego występu. Stary, kurwa, jak ty to robisz? Kurwa, popatrz na swój brzuch, naprawdę to nie, nie jest otyłość, to jest miażdżyca jaj. To jest poważna choroba, zastanów się.
Masz literówkę w tym tekście, który nam wysłałeś, nawet kilka literówek tak bardzo blisko siebie, czaisz? Bo tam napisałeś, że na treningach nawet biegam. Powinno być nawet turlam się. Dobra, bracie, sto lat ci życzę, chociaż lekarz mówi, że góra czterdzieści.
Wczoraj na Facebooku poszło zdjęcie, że Viking i Jasiek Borkowski są do siebie podobni jak dwie krople wody. Po pierwsze, jakie kurwa krople? Po drugie, wyobrażacie sobie Wikinga jako dresiarza? Co się gapisz, pierdolić cię?
Tego. Słuchajcie, Michał Leja, koleś ze wsi. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że on jest takiego kurwa zadupia, że to jest jakaś wieś pod Przemyślem czy innym, innym ustrojstwem. Michał, po tobie widać, że jesteś ze wsi. Po tobie też widać, że kurczę nie przelewało się w chacie, nie? No ale nie dziwię się, jak twój stary jest kurwa cieślą okrętowym w Przemyślu! Stary, co on tam budował? Szałas? Czy kurwa tratwę, którą przepłynąłeś do Krakowa? Zajebiście się udała, stary! Artur Jaskólski. E, Artur, tak a propos tego, co powiedziałeś, że wzięliście do grupy sołtysa. Hmm. Weź pod uwagę to, że sołtys zawsze jest po mnie drugi.
Słuchajcie, e, Artur to jeden z ojców założycieli Stand-Up Szczecin, czyli tej grupy, która e, kiedyś miała potencjał, ale prezes niestety nie ma jaj. E, wiecie, Artur, kiedyś spytałem się Artura, Artur, czemu ty chcesz to robić? Artur stwierdził, bo wiesz co, bo moim marzeniem jest, żeby ochroniarze w hormonie wpuszczali mnie za friko, mówiąc, znamy cię. Zajebiście, kurwa, ambitne. Bartek Marciniak. <laughs> Bartek, tak naprawdę e, zaprosiliśmy cię z litości. To. Grzesiu, pamiętam, pamiętam twoje początki z kabaretem Węzeł. I powiem ci, jedyne co mnie śmieszyło, to twój strój żaby. Żałuję, że nie mam tego nagranego, słuchajcie. Grzesiek zapierdolił mamie rajstuzy i podciągnął je tak mocno, że jego biedne jajka naprawdę wołały o pomoc, nie? Do dzisiaj czasami mi się one śnią.
Ale było je widać!
Grzesiu, przyznasz się? Dobrze, dobrze Kaśka Piasecka ci robi stand-up za to, że prowadzisz, prowadzi z tobą szperaczy? Bo kurwa zajebisty biznes dla niej, nie? W sumie dla ciebie też. Przez piętnaście minut oglądacie kurwa filmiki na YouTubie i pijecie kawę. Mega, nie? Wiesz, nikt się nie śmieje, bo nikt tego nie widział. Słuchajcie, wielkie brawa dla tej pani, bo to dzięki niej tak naprawdę mogliśmy się dzisiaj świetnie bawić. Wielkie brawa dla chłopaków. Wielkie brawa dla naszego prowadzącego. Chodź, Tymek, chodź. Nie poszło mu za dobrze, ale dajmy mu skończyć.
To ja skończę konkretnie. Dziękuję wszystkim występującym, dziękuję gwiazdom, bo myślę, że mamy dzisiaj dwie gwiazdy. Wielkie brawa dla nich, wielkie brawa dla was i zapraszamy na piwo.